Pokój, dobro. Dziś to już ostatnie rozważanie nasze wielkopostne w tym roku. I jakoś ono nas kieruje na te bardzo trudne i smutne doświadczenia opuszczenia Pana Jezusa, kiedy zostaje on zdradzony, zapomniany, odrzucony, kiedy też zapiera się go święty Piotr. A więc mamy całą właściwie masę, całą gamę różnych wariantów, sposobów zdrady, odrzucenia. I to pokazuje, jak musiał Jezus dotkliwie być tym zmiażdżony, dotknięty tym opuszczeniem przez najbliższych. Nie tyle nawet przez to doświadczenie męki fizycznej, która też jest niepojęta, jej głębia, ale jeszcze bardziej jego serce było zranione tym odrzuceniem, tym nieprzyjęciem go przez najbliższych. A tym większy kontrast jest oczywiście poprzez to, że w Niedzielę Palmową dzisiaj Jezus jest właściwie bardzo przyjęty, bardzo oczekiwany, bardzo oklaskiwany, możemy powiedzieć. I ta zdrada, czy to odrzucenie nie tyle jest tak bardzo widoczna w postawie Judasza, czy Piotra, czy w ogóle uczniów, ale bardzo głęboko też i dla mnie samego zadziwiająco w tych tłumach, które dziś Jezusa witają, które wiwatują na Jego cześć, bo ta pierwsza Ewangelia towarzysząca procesji, która właśnie opisuje wjazd Jezusa do Jerozolimy na osiołku, tak jak zgodnie z Pismem, i te tłumy, które ścielą gałązki i płaszcze i wołają te bardzo piękne słowa. I te słowa właśnie tłumu bardzo mnie poruszyły. Hosanna synowi Dawida. To są słowa, które nie wzięły się z kosmosu oczywiście. Te słowa tłumu to nie są jakieś wymyślone w tym momencie, ale bardzo zastanawiające jest to, że właśnie te słowa weszły do liturgii mszy świętej i w dodatku do tego mocnego momentu, czyli do śpiewu święty, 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 Trishagion, potrójne wyznanie świętości Pana Boga, które pojawia się przecież przed Jego przyjściem, czyli przed przeistoczeniem, przemianą chleba w ciało Pana Jezusa i wina w Jego krew, a więc Jego przybycie, Jego pojawienie się, Jego przyjście na ołtarz do swojego ludu. Tak jakby wkraczał faktycznie do Jerozolimy. No i my jesteśmy też tymi tłumami, które wołają to samo, co wołały tamte tłumy.
I jest to bardzo niepokojące, bo o ile początek tego śpiewu Święty, Święty, Święty to jest śpiew anielski, ewidentnie śpiew nie z tego świata, który znamy z księgi proroka Izajasza i z Apokalipsy, to już te śpiewy dalsze, błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie, Hosanna, to już są śpiewy człowieka. Oczywiście, tak jak mówiłem, to nie jest wymyślone coś przez te tłumy, które były w Jerozolimie. To jest fragment psalmu 118, 25 werset tegoż psalmu. To jest psalm mesjański, psalm, który opisuje Mesjasza, a więc te tłumy, które wiwatują na cześć Jezusa, one, jak te teksty wskazują, rozpoznają w nim Mesjasza, czyli tego, który tu na ziemi ma władzę od Pana Boga. Syn Dawida, no to jest tytuł ewidentny Mesjasza, czyli tego, którego Bóg namaścił, którego posłał, który zasiada też po prawicy Bożej, to co dalej te tłumy wyznają. I też ważne jest to, żeby pamiętać, że słowo Hosanna to nie jest słowo jakby chwała, chwała na wysokości Panu Bogu, czy chwała synowi Dawida. Hosanna to jest hebrajskie Hoshia, czyli zbaw, błagam, taka prośba, proszę Cię, zbaw, proszę o zbawienie, wołanie o zbawienie, czyli skierowanie się do Mesjasza z prośbą o ratunek, o łaskę zbawienia. I to, co mnie porusza, to to, że te tłumy dzisiaj rozpoznają w Jezusie Mesjasza, wołają do Niego i widzą w Nim ratunek, no bo to ścielenie płaszczy, to przygotowywanie drogi dla Niego, tak jakby miał wchodzić do serca, przygotowywanie drogi do mojego życia jest konkretnym gestem, konkretnym czynem też publicznym, zewnętrznym. To nie jest coś bardzo takiego intymnego, gdzieś schowanego, ale jest to gest publiczny. Można było twarze tych ludzi rozpoznać, którzy wiwatują na cześć Jezusa. I wnet pojawia się Wielki Piątek, męka i inne wiwatowanie to przed pałacem Piłata, gdzie tłumy już krzyczą ukrzyżuj go. I to, co jest zaskakujące, to ta zdrada, czy to odrzucenie tłumów, a raczej to, co się musiało stać w tych dniach. Czyli to takie pytanie, co spowodowało, że ci ludzie od uwielbienia, od wołania o ratunek przechodzą do odrzucenia, do tego, by Jezusa zabić. Co takiego się stało, że oni tak radykalnie zmieniają zdanie? Bo wiemy, że Jezus wcześniej, kiedy wskrzesza Łazarza, to było tydzień temu w Ewangelii, no, zgadza się też na to wszystko, bo reakcją Żydów, czyli w sensie Sanhedrynu na wskrzeszenie Łazarza jest postanowienie już oficjalne, żeby Jezusa zabić. I od tej pory Jezus już się ukrywa. Już nie może publicznie się pokazać, bo jest wydane takie ogłoszenie, że ktokolwiek Jezusa spotka, kto będzie wiedział, gdzie przebywa, to ma zgłosić, żeby go można było pochwycić. A więc Pan Jezus już nie może jawnie się pokazywać.
I to wszystko już prowadzi bezpośrednio do męki Jezusa, a więc to jest pewne preludium, ta nienawiść, ta złość, która już nie jest ukryta, już jest oficjalna, już wylewa się na Jezusa. Ale tak naprawdę to pytanie nie dotyczy tamtych Żydów z Ewangelii, tylko dotyczy nas. Co w naszym życiu się zmienia, że z jednej strony oddajemy Panu Jezusowi chwałę, wielbimy Go, tu Go czcimy, tam taramta i w ogóle wszystkie piękne sytuacje liturgiczno-adoracyjne i w ogóle. I potem w takich konkretnych wydarzeniach naszego życia gdzieś to się rozpada, gdzieś znika, gdzieś stajemy trochę w tłumie i no, wołamy ukrzyżuj go. I jasne, że można było powiedzieć, że no, ja tak szedłem z tłumem, jakoś no tak może nie do końca świadomie, nie całkiem chciałem. To, tak, to jest możliwe, ale trzeba pamiętać, że nawet takie nieświadome pójście z tłumem, bycie takim baranem, który idzie z innymi, no jest przykładaniem ręki jednak do tego, by Jezusa ukrzyżować. I może tak być, że ja powiem, no ale ja nie miałem nic złego na myśli w ogóle, ale no tak Pan Jezus się zdarzyło, że został ukrzyżowany. Więc chodzi o to, że warto by sobie odpowiadać na to pytanie, co dzieje się pomiędzy Hosanna, a ukrzyżuj Go, wjazdem do Jerozolimy, a wyrzuceniem Jezusa z miasta, bo poza miastem był ukrzyżowany. I potrzeba naszego wołania do Pana Boga o łaskę życia świadomego, żebyśmy nie żyli nieświadomie, bo takie życie nieświadome może sprowadzić na nas poważne grzechy. To znaczy, nam się może wydawać, że wszystko jest dobrze, ale jeśli nie konfrontujemy tego, co robimy z Panem Bogiem, nie pytamy Go o zdanie, no to po prostu możemy stać się tłumem, który właściwie bezboleśnie, w tym sensie, że bez jakiejś głębszej świadomości przechodzi od tych ulic, gdzie ściele płaszcze i tam gałązki rzuca oliwne, pod pałac Piłata, gdzie Jezus jest skazany na śmierć. I chodzi o to, żebyśmy nie brali jak te barany udziału w takiej tej przeklętej procesji przejścia w stronę grzechu. Jakby nieświadomie, przeważyło. Nieświadomie, no nie wiem, tak się stało. No nie moja wina. Jakoś no tak wypadło. Chodzi o to, żeby nic tak nie wypadało, tylko żeby nasze decyzje były świadome. Żebyśmy byli przy Panu Jezusie w każdej sytuacji, ale przez nasze świadome decyzje, przez nasze wybory, co będzie nieraz szalenie trudne i będziemy oczywiście odchodzili od Niego. Mamy przykład Judasza, Piotra, innych apostołów, którzy uciekli. To jasne, no ale ważne, żeby potem wracać, ważne, żeby uświadamiać sobie to i wiedzieć, że no, jestem w stanie zdradzić Jezusa, jestem jakby gotowy wręcz, tak w cudzysłowie mówiąc, to zrobić, odejść od Niego, no bo jestem bardzo słaby, ale to nie usprawiedliwia moich lipnych decyzji. O, bo tak się stało. Ważne, żeby podejmować decyzje świadomie, żeby pytać Pana Boga i błagać Go o siłę, żebyśmy mogli wybierać to, co Jemu się podoba, żeby przy Nim wytrwać.
I to dzisiejsze słowo to bardzo trudne, smutne, pokazujące też tą samotność ogromną Jezusa, niech będzie dla nas też wołaniem i takim zapałem dla nas, żeby wytrwać przy Nim, żeby być teraz w czasie Wielkiego Tygodnia i zwłaszcza w czasie Triduum, żeby być przy Nim, żeby świadomie brać udział w liturgiach, żeby swoje serce Jemu oddawać, żeby w tym doświadczeniu Jezus bycia odrzuconym, wyszydzonym, oplutym, zupełnie zostawionym, żeby nasze serce było dla Niego takim miejscem otuchy, takim miejscem wypoczynku.